Poznaliśmy dobrodzieja i wolontariusza dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Statuetki powędrowały do osób i firm, które w sposób szczególny zaangażowały się w pomoc Ukrainie.
Miniony rok to czas troski o uchodźców oraz myśli i działania mające na celu wsparcie walczących o wolność. Za wszelką pomoc, jaka popłynęła z Bełchatowa, za doskonałą organizację tej pomocy, bardzo Państwu dziękuję. Ten rok potwierdził, że jesteśmy razem.
Tytuł Dobrodzieja Roku trafił do firmy Incom, która prowadzi fundację Pomagamy Dzieciakom i Seniorom. Wolontariuszem roku został Karol Dzieja, zaś wolontariuszem juniorem Aleksandra Stasiak.
Myślę, że podziękowania nie należą się tylko dla mnie, tylko dla wszystkich harcerzy z Hufca Reduta, którzy brali udział w akcji i mi po prostu pomagali. Bardzo dziękuję.
Nagrody dla Dobrodzieja oraz Wolontariusza Roku zostały wręczone podczas koncertu noworocznego, którego gwiazdą była grupa Pectus. W przyszłym tygodniu miasto planuje rozpocząć drugi etap przebudowy ulicy Budryka. W związku z tym we wtorek dwudziestego czwartego stycznia od ulicy Świętej Barbary do Mioceńskiej wprowadzona zostanie tymczasowa organizacja ruchu.
Wiemy i zdajemy sobie sprawę, że przy takiej inwestycji zawsze trudności pojawiają się, dlatego wchodzimy w kolejny etap, będzie zmiana organizacji ruchu. Zachęcamy mieszkańców do tego, aby się z tą organizacją zapoznać, przede wszystkim obserwować zmieniające się znaki, jak również całą komunikację, która będzie w pewnym stopniu dostosowana do tych prac, które będą właśnie robione już w najbliższym czasie.
Na przebudowę ulic na Binkowie miasto pozyskało dofinansowanie z Polskiego Ładu. Zimowe ferie są już na półmetku. W miejskich placówkach kultury sporo się dzieje. Każdy z wypoczywających w mieście uczniów z pewnością znajdzie coś dla siebie, a do wyboru są między innymi warsztaty artystyczne, muzyczne, plastyczne, a także naukowe i literackie, a także taneczne.
Są to dzieciaki z miasta zupełnie początkujące, ale też młodzież, która u nas tańczy i dzieciaki tańczące. To jest taka fajna alternatywa, żeby spędzić czas z nami tutaj w M C K u, poruszać się, ruch to zdrowie, więc serdecznie zapraszamy.
Jesteśmy w grupie zaawansowanej i to już mamy całkiem długi staż, szczególnie Juleczka.
No, bardzo dobrze właśnie, bo te młodsze dzieci mogą też poznać taniec, no i myślę, że się przekonają.
Szczegółowe informacje na temat zajęć feryjnych, jakie zaplanowaliśmy na nadchodzący tydzień, znaleźć można na stronach Miejskiego Centrum Kultury, Muzeum Regionalnego oraz Biblioteki Publicznej. Ferie można spędzać także aktywnie, do czego zachęcamy wspólnie z Miejskim Centrum Sportu. W najbliższy poniedziałek dwudziestego trzeciego stycznia będzie można spróbować swoich sił podczas Igrzysk Zimowej Akademii Sportu.
To dyscypliny takie jak biatlon, łyżwiarstwo szybkie, jazda na nartach, tak zwany ski simulator, Curling, hokej czy unihokej. Są to oczywiste dyscypliny, których na co dzień tutaj w naszym regionie nie uprawia się tak często, a my umożliwiamy tutaj w tym dniu to, żeby, żeby każdy mógł tego zimowego sportu sobie zażyć.
Gościem specjalnym tegorocznych igrzysk będzie snowboardzistka Paulina Ligocka, olimpijka z Turynu i Vancouver, dwukrotna brązowa medalistka Mistrzostw Świata w halfpipe'ie. Igrzyska wystartują o godzinie dziesiątej w hali Energia. Więcej informacji znaleźć można na stronie miasta i Miejskiego Centrum Sportu. W tym roku mija sto sześćdziesiąt lat od wybuchu Powstania Styczniowego. Miejskie obchody rocznicowe odbędą się w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia. Tego dnia w kościele w Grocholicach odprawiana zostanie msza święta w intencji ojczyzny. Przy pomniku powstańców zaś złożone zostaną kwiaty.
W imieniu prezydenta miasta Bełchatowa pani Marioli Czechowskiej zapraszam wszystkich mieszkańców Bełchatowa do tego, by uczestniczyli właśnie w tej części patriotycznej, która będzie zorganizowana w Grocholicach jak co roku, ale również i w tej części mniej oficjalnej. Przygotowany jest specjalnie na tą okoliczność koncert, koncert, który odnosi się do Powstania Styczniowego, ale w tym wątku bardzo lokalnym, naszym bełchatowskim. Myślę, że warto taki spektakl zobaczyć.
Na koncert Wolność piosenką wyśpiewana zapraszamy do Gigantów Mocy. Początek o godzinie siedemnastej. Koncert będziemy również transmitować na facebookowym profilu miasta.